Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Cudeńka dla Domu. Ja mam na imię Artur.
I Justynka.
Mhm. I witamy Was wszystkich serdecznie na kolejnej prezentacji. Prezentacja będzie spontanicznie w niedzielę. <clears throat> No z powodu... <clears throat> Tak, słychać jeszcze trochę. Zresztą ja cały czas tylko hurtlam i hurtlam. No ale po głosie słychać, że niestety ten, nie?
No ale jesteś przeziębiony, no.
Już do, dochodzę do siebie. Kochani, to od razu przejdę do sedna sprawy i zaproszę wszystkich nowych widzów do subskrybowania tego kanału, bo wciąż patrzą się niektórzy, a nie subskrybują. Oczywiście można patrzeć, może ktoś nie ma zalogowany, może ktoś nie jest, różnie jest, ale zapraszam do subskrypcji kanału, będzie nam bardzo miło i tak dalej, nie? Łapka w górę i komentarz, jeśli się Wam podobało to, co robimy. No, to co? Zaczynamy. Piękne rzeczy stoją i czekają.
Tak jest.
Zaczynamy od tej najmniejszej tutaj pięknej rybki, nie?
<laughs>
No takie maleństwo. Cyk, cyk, sześć i pół centymetra długości, kochani, taka mała, piękna rybka, pięknie wykonana. Ciekawe, co to w ogóle jest tak naprawdę. Ja bym zaraz murano.
Mhm.
O, ja wiem. Rybka dwadzieścia, kochani. Co my tam?
Sprzedajemy jako rybkę.
Jako rybka.
Do zjedzenia.
Rybka dwadzieścia. To jako rybka, jak jest taka rybka, to takie coś pięknego, ręcznie wykonanego. Jest tu taki motyl w środku, nie wiem w ogóle, i płatki kwiatów, to jest chyba w żywicy robione bodajże. Tu można włożyć, to jest bardzo twarde, to jest plastik jakiś czy coś, albo jakieś tworzywo.
Z bratkami.
Można włożyć świeczkę i będzie się świecić.
Ale tam są sztuczne, no nie?
Tu jest ładnie nawet naklejeczka na tym.
Bratki. Mhm.
Tak, tak wygląda to pod spodem. Ciekawa sprawa w ogóle. No dobra, w każdym razie, kochani, piękna dekoracja, jak to się podpali, to to ładnie odbija się i świeci, nie?
Możemy podpalić jedno.
Nie, bo jeszcze spalimy sobie tutaj tą budę i dopiero będzie. <laughs> Kochani, dziesięć centymetrów średnicy i wystarczy wpisać świeca piętnaście. No to coś mamy dla Was tutaj w fajnej, dobrej cenie. Przecenione. Niedocenione, ale przecenione. Taki fajny otwieracz w ogóle. Nie wiem, co on tutaj przedstawia, ten otwieracz tutaj w ogóle, to, to coś takie.
A to jest otwieracz.
Nie wiem, no fajnie to wygląda. W każdym razie z mosiądzu. Otwieracz już jest duży, no jedenaście i pół centymetra.
Bo to jest na duże, zimne, zimne.
No to jest na jakiegoś takiego, co lubi dużo zimnych, zimnych. Yy, kochani, otwieracz trzydzieści, nie?
Oj, znamy.
No, dużo zimnych, zimnych, oczywiście. Tak jest. Yy, otwieracz trzydzieści, kochani. <clears throat> Co to, to pani do mnie coś o zimne, zimne, czy co?
A nie, ja mówię ogólnie, no.
No, bez przesady tej. Halo, halo.
Halo, halo.
Ja co tutaj wypraszam, to jakieś zimne, zimne gardło zawalone mam, poza tym wszystko jest dla ludzi.
No. <laughs> Nie, teraz to nie.
Co tu jeszcze chciałem powiedzieć, nie?
Ale Arturek y, miksturkę ma.
Tak, miksturkę mam z cebulki, tak więc się leczymy.
Oj, nie tylko z cebulki.
No, z imbirem też, nie?
Bardziej, bardziej chyba cytryna z imbirem ci tutaj pomaga.
Mhm. Tak, postawiła na nogi, nie? Bo przecież, kurczę, e, środa to było pół dnia nieprzytomny. No, można tak powiedzieć, kochani, piękne jajo, tym razem sygnowane jajeczko. I proszę, sygnaturkę już Wam pokazujemy. Jest to limon.
Limąż.
Ja się tak cieszę, jak znajdę jakieś fajne jajko, nie? No fakt, że dzisiaj byliśmy na giełdzie, było strasznie zimno, padało, lało.
Okropnie.
Żeśmy uciekli po prostu, bo wygodził już nas deszcz. No i moje zdrowie nie pozwala, żebym tam latał godzinami i za wszystkim, nie? Kupiliśmy parę rzeczy, tylko będzie też filmik, na który serdecznie zapraszam, prawdopodobnie we wtorek. Tak więc zapraszamy bardzo serdecznie. Kochani, jajko jak jajko. Cholera. O, pięknie się otwiera jajeczko. No, tak jak widać. I pięknie się zamyka. Stan igła.
Ale Arturek, ja myślę, że to chyba jest plus mosiądz.
Plus mosiądz.
No.
Jajeczko. Ja bym powiedział, że to też wygląda właśnie tak. Nawet nie ten.
No nie?
Niedawno wszystko było dopiero wy, wyciągnięte, a już jest ciemno, bo krótszy dzień. Kochani, jajko Limoges osiemdziesiąt. Cena bardzo dobra. Zresztą sami wiecie. I stan igła, naprawdę jest piękniusie, nie?
Bardzo ładne.
Ma, no, na pewno znajdzie swojego właściciela.
Mm. Kobaltowym, no nie, kolorku.
Jeszcze kolor taki piękny, kobaltowy, nie?
Mm.
Tak więc tak, lecimy dalej, nie? No, kochani, taki zestawik muszelek ko- kolejny. Kochani, ja chciałbym jeszcze tylko tak troszeczkę do zasad tutaj wejść, że jeżeli jakaś osoba zamawia sobie jakiś przedmiot, ob- obojętnie co, to ja prosiłbym, żeby się kontaktować z nami na adres mailowy, który jest podany w opisie filmu. Napisać na adres mailowy, wymieniamy się numerami telefonów, dzwonimy do siebie, uzgadniamy co i jak i wszystko gra ładnie.
Jeśli nie będzie,
Jeśli ktoś do trzech dni się do nas nie odzywa i bez żadnych, no, żadnego kontaktu nie ma, po prostu rzecz zostaje wystawiona ponownie, ponieważ no, nikt nie będzie czekał tu nie wiadomo tygodniami, miesiącami, bo jeżeli ktoś potrafi napisać i zamówić rzecz, to uważam, że po prostu można także odpowiedzieć albo chociaż powiedzieć przepraszam, rezygnuję, nie?
że po prostu tak.
No dobrze, tak po prostu chciałem tylko ten.
A my mówimy to na każdym filmie, Arturek, ty powtarzasz, że prosimy o kontakt nowych.
No dokładnie. Mhm. Kontakt po prostu mailowy, może ktoś potrafi tam komuś pomóc.
Tak.
Ja wiem, że czasami może być coś trudnego i tak dalej, nie?
Ale to nawet można pod filmikiem, w którym yy, kupujecie, możecie yy, napisać, że nie ma możliwości takiej, ale ma możliwość taką.
Płatności są... U... Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Nie telefoniczną, to mailową, ja nie mailową, whatsappową.
No tak. No, WhatsApp albo Messenger.
No, Messenger, no.
Jest numer polski, jest numer niemiecki, nie? Bo wiadomo, że my w Niemczech mieszkamy, tak więc, ale pa- paczki są wysyłane impostem, bo Jeździmy do Polski.
Mamy dużo takich możliwości, no.
Raz w tygodniu jesteśmy w Polsce, wysyłane paczki InPostem.
Mm.
Możliwość otwartej paczki, można zamówić sobie więcej rzeczy i zapłacić jednorazowo. Paczka dwadzieścia jeden złotych kosztuje.
Tak jest.
To, to, to naprawdę bardzo, to nie jest jakiś tam wielki wydatek na tą paczkę, jeżeli jest tych rzeczy osiem, dziewięć i tak dalej. Jeżeli ktoś tam chce sobie fajne rzeczy kupić, nie? Jeśli ktoś chce jakąś bardziej współpracę z nami, zainteresowany różnymi rzeczami, nawet odzieży używanej w stanie naprawdę super, zapraszam także na adres mailowy i można po prostu dogadać się z nami na naprawdę fajnych warunkach. Nawet warto by było co niektórym przyjechać, odebrać sobie to i wiadomo, i dalej sobie już po prostu to sprzedawać, nie?
Też będziemy y, mieć większe gabaryty meblowe, ale tylko,
Oczywiście, tak, tak. Niedługo będą też większe rzeczy. W każdym razie na początku chyba odbiór będzie własny.
ale odbiór właśnie będzie własny.
Dopiero po, no, po nowym roku będzie coś takiego, że
Większość, y, większość, y, większą ilość będziemy mogli dowieść, jak ktoś będzie potrzebował.
dowozik. Zobaczymy, nie? Dokładnie. Oczywiście. Kochani, zapraszamy na dalszą część. Tak więc ja dzisiaj tutaj mówię, muszeleczki takie ładne, piękne do dekoracji razem z tym pojemniczkiem.
W drewnianym, mhm, w drewnianym pojemniczku.
pięć złotych. Ostrożnie, Arturze. <laughs> Dobrze.
Nie stucz jajko.
Kubek kot.
Nie stucz jajko.
Tak jak mówię, kubek kot jest wystawiony po raz kolejny, bo leżał w kartonie długo, długi czas i więcej. Nie. Kubeczek kot, kochani, piętnaście. Kubeczek kot piętnaście. Tak, piękny kielich kryształowy w ptaszki. I kieliszek mamy w, do, dla Was w bardzo fajnej cenie. Kielich w ptaki kryształowy piętnaście. Jak zwykle wpisujemy, kochani. Ale mam dzisiaj głos podniosły, nie? Bo ja jakoś tak mam jakieś przygłuszenie.
Ale, ale masz ładny już głos, to nie jest to co wczoraj, no.
sześć centymetrów. No. sześć centymetrów wysokości, siedem centymetrów szerokości, kochani.
Ładniejszy masz.
Kielich w ptaki piętnaście. Taka cena, ponieważ był... Yy, tak jak to wszystko zależy od tego, jak się uda zakupić przedmiot.
Kupić.
Jeżeli przedmiot jest zakupiony tanio, to Wam tak samo zrobimy fajną cenę, żebyście mogli być też, a fajnie kupiłem coś sobie fajnego za, i w fajnej cenie. To w ten sposób działa, nie? Jeżeli kupi się coś troszkę drożej, no wiadomo, że no, no to nie w tym celu.
To nie sprzedamy taniej, no, no nie przesadzajmy z takimi cenami.
My naprawdę y, szukamy też te, te, tych przedmiotów, biegamy, czy nie biegamy. No to jest wiadomo, no to jest wszystko interes, no każdy to dokładnie rozumie, nie? Ale uważam, że ceny mamy naprawdę super i no i warto co niektóre rzeczy, jeżeli komuś coś się podoba i na każdą kieszeń przede wszystkim, nie?
Hmm. Tak.
Dobra, teraz tak, kielich piętnaście, butelka, no i buteleczka taka ładna, piękna. Buteleczki są też w cenach, naprawdę fajne butelki w cenach. Kochani, yy, buteleczka ma dwanaście centymetrów, ale o, cyk, fajny, tu jest taka gumeczka. Butelka stan igła, ale kolor ma normalnie taki turkus, nie?
Piękna.
Piękny. Ojej, tutaj nawet coś jest, zobaczmy, patrz. Germany chyba.
Dobrze.
Germany, Berlin.
Pa, piękna butelka. Podejrzewam, że rzadkość, bo my też szukamy takich różności. Ciężko jest gdziekolwiek gdzieś coś. Może akurat no, nie trafiamy na to. W każdym razie buteleczka dwadzieścia pięć złotych.
No. Przy okazji, jak butelkę widzę, to mi się wiesz z czym kojarzy?
Nie?
Zapraszamy na fajny program rodzinny.
Tak. Zapraszamy na fajny program rodzinny. Link znajdziecie w, w opisie filmu. No ja zawsze pra- praktycznie wpisuję tam, nie? Z tyłu, no.
Taki naszych smerfików
Piąteczka i pies. No, pokazują mniej więcej takie życie na emigracji, tam na wycieczkę jadą i to też są właśnie oni też tutaj w Niemczech.
w Niemczech, na wycieczkach. Jak coś potrzebujecie, porady z dziećmi czy cokolwiek, oni wszystko wytłumaczą.
No, super w ogóle. No, bardzo fajna, przyjazna rodzinka, miło jest popatrzeć sobie żartobliwie i w ogóle naprawdę bardzo fajnie, nie?
I dobre jedzonko robią.
Tak, tak, więc, więc pozdrawiamy Piąteczka i psa i zapraszam, yy, w opisie filmu na samym dole będzie po prostu ten, nie?
<laughs> Pozdrawiamy. Link do nich na, na stronkę.
Link do nich, tak. Postaram się wkleić ten link, chyba się już nauczyłem w końcu, tak więc tam będzie link. Zapraszamy serdecznie. No dobrze, to co? Następny przedmiot. Pam, pam, buteleczka była. Kobalt wazonik. Tak, dobra, ja to napisałem jako taki kobaltowy wazonik, też ma jedenaście centymetrów. I tu jeszcze nawet jest, co tam jest ładnie? Hand? Gemalt?
Handy Gerbel.
O, dobra, dobra.
Handy Gerbel.
Tam jest coś ładnie, będzie widać. Jest bardzo lekkie to.
Co dobra, dobra.
Cieniutkie, fajne takie.
To jest chyba z takiego dmuchanego szkła.
Nietypowe coś. No nie wiem co to.
A to jest takie leciutkie, nie?
No. Kobalt wazonik piętnaście. No, teraz tak. No, no, no. Kochani, ja teraz pokażę wam taki kufel.
No, co tam masz?
Ja widzę, że tak nie za bardzo te kufle u nas, ale mamy jedną fajną klientkę. Pozdrawiamy, bardzo lubi z takimi y, zwierzątkami, nie? Tak więc, a tu mamy tutaj jeszcze takie zwierzątki. Co tu są za zwierzątka?
A to nie są te...
Bobry?
Nie.
Yy, no, kochani, bo my tu nie, nie wiemy, co to jest za zwierzątko.
Patrz, zapomniałam nazwy. Ja wiem, tylko mam na końcu języka.
No. Tak, ale kochani, tak, jest tu taki kufel piękny, borsuki właśnie.
Borsuki. No. <laughs>
dwadzieścia cztery centymetry wysokości kufel, pojemność zero przecinek sześć, stan igła, ale sygnowanie tutaj mówi na to. To jest bardzo stary kufel. Musiał przestać gdzieś naprawdę mnóstwo lat, nie?
Mm.
Waldmeister, no po prostu ten, e, ja powiem, powiem dzieło sztuki, piękny. I to cacucho, kufel pięćdziesiąt pięć, kochani. Naprawdę taki kufelek pięćdziesiąt pięć to jest po prostu jak prezencik. Na prezent, ale w ogóle no bardzo, no że po prostu warto. By ktoś chciał jakieś kufelki jeszcze, gdzieś tam jeszcze mamy na półeczkach. Osłonka. O, teraz kochani, uwaga, siedzicie?
Uwaga.
Coś pięknego.
Jest to mosiężna osłonka, ale zobaczcie, fajna, tu jest taka cienka. Nie jest za lekka, ma swoją wagę, ale tak fajnie jest zrobiona. Tu jest to zdobienie. No pan, co pa, od pana, którego nabywaliśmy, bardzo stare. Już takich czegoś się nie robi. Piękna, mosiężna, w pięknym stanie. Osłoneczka. I tak, żeby sobie mógł każdy nabyć ją.
Cudna jest.
Kochani, trzynaście centymetrów ma wlocik. Wysokość jedenaście. Osłonka będzie na licytacji od kwoty pięćdziesięciu pięciu złotych i licytacja do poniedziałku do godziny osiemnastej, ponieważ niedziela będzie, jak będziecie to oglądać, a u nas jest teraz sobota wieczór. Późny już wieczór, no ale co? No trzeba coś nagrać, nie? <laughs> W każdym razie licytacja do poniedziałku, nie?
<laughs> Tak.
Do?
Do godziny osiemnastej.
No, bardzo ładnie.
No co?
Co? <laughs> Lampa.
<laughs>
No, następ... tą lampę z cyny tutaj, Justynko, możesz tą kamerą na tą lampę z cyny. Zostawimy sobie, zostawimy sobie na koniec.
Oczywiście.
No więc jeżeli ktoś chętny na tą lampę z cyny w stanie, kurczę, no, bardzo dobrym bym powiedział.
Aha, myślałam, że teraz dajesz nam tutaj pokazać.
Bym <laughs> powiedział. Tak więc na razie ta lampka sobie tu stoi i czeka. Ramka mosiądz. No, kochani. Taka rameczka. Z mosie, z mo, tu nawet jest taki obrazek. Oczywiście można sobie tu wstawić e, swoje własne zdjęcie. Można to, nie wiem, wyciągnąć, ale ja podejrzewam, że to jest bardzo stare.
My tylko kupiliśmy w takim stanie.
Te, tak, tak jak kupione, tak, tak, tak jest ten. Piękne są te zdobienia na rantach. No, pięknie.
Mhm.
I teraz z tyłu wygląda tak. No wiadomo, że jest to poniszczone troszkę, no bo pewnie ma swoje lata i to długie.
No.
Tu jest haczyk, na który można zawiesić na ścianie.
Bo to jest na ścianę, tak.
To jest naścienna tutaj, nie? No, tutaj są takie, o, odchyla się te wszystkie pierdołki, wyciąga się i pierun, wiecie, tam coś nawet nie ma. Ja chyba się dobiorę do czegoś, bo czasami może być coś skryte.
Myślisz, że tam są dolary?
Ludzie chowają różne rzeczy wszędzie z tego, co się widzi.
No.
I kochani, rameczka, szerokość osiemnaście i pół, wysokość, no, justa wysokość, no, o kurczę, no to już zapracowałaś.
Tak. Ale ma bardzo ładne zdobienia, no nie? Wysokość dwadzieścia cztery.
Yy, kochani, piękna rameczka.
Ja ci zaraz powiem.
Rameczka jest z mosiądzu, ramka mosiądz sześćdziesiąt pięć, kochani, tak jak zawsze wpisujemy w komentarzach przedmiot i cenę, kochani. Jak ktoś coś kupuje, zamawia, proszę wpisać przedmiot i cenę. Tak, żeby każda inna osoba, która chciałaby sobie coś zamówić, widziała, że to już jest ten, nie?
Mhm. Tak.
No. Ja przeważnie tam akceptuję, że okej, niech będzie, jak ktoś nawet ceny napisze, no bo już znamy się na, z niektórymi ludźmi już bardzo długo tutaj na naszym kanale, ale mimo wszystko apeluję, żeby to pisać, żeby jakieś takie małe zasady były skromne.
Cena, tak.
Tak, fajnie, żeby było.
Przedmiot i cena.
Karafka italiana.
Jest tu karaweczka Italiano yy, na ten, na pół literka, znaczy półlitrowa chciałem powiedzieć.
Italiano. Pół literka.
Piękne zdobienia, kochani, to nie jest naklejka, to jest ponoć ręcznie robione tutaj. W sensie malowane ręcznie, ładnie jest tutaj Joska Kermany, nie?
Jeska.
No i tu pod spodem jest napis Italii, nie? I pewnie dobrze pokazuje tym razem.
Mhm. Pewnie.
Bardzo ładna, piękna, nie pachnie żadnym alkoholem. Niczym nie pachnie. Widać, jaki ładny koreczek.
<laughs>
Stan igiełka, karaweczka, kochani, wysokość, już Wam mówię, dwadzieścia centymetrów, pół literka, karaweczka dwadzieścia. Piękna cena, piękna karawka.
Tak jest.
Kochani, o, jasny, co to jest za wazon antyk? O, dobra. Przechodzimy tutaj do tego cudeńka. To jest jakiś antyczny wazonik, nie? Bardzo stary. I to jest z mosiądzu. Spójrzcie na tą piękne, jak to jest pięknie wykonane. Ja pokażę to tak ładnie, powoli, bo coś takiego pięknego jeszcze nie mieliśmy w ogóle.
O tak. Mhm.
Pięknie. Pokazuję tak powoli, ślicznie, ładnie. Widać, jakie to jest cacuszko, nie?
Śliczne.
Tutaj widać, jakie to jest po prostu ładne. No, to ma coś w sobie, nie? Ma jakąś duszę, nie?
Mhm.
Antyki z duszą. Piękne. I piękne, piękne, piękne. Kochani, wysokość dwadzieścia cztery centymetry, szerokość tutaj w brzuszku czternaście. No, to jest kawał antyku.
I zaczynamy licytację.
Od stu pięćdziesięciu złotych licytacja do poniedziałku do godziny osiemnastej.
Od
Jeżeli ktoś mi napisze o osiemnastej i pięćdziesiąt parę sekund jeszcze, to tak, bo my patrzymy to dokładnie.
jeszcze to przejdzie.
Mi dokładnie pokazuje YouTube, kto o której napisze.
Tak jest.
Tak więc ja, kochani, tak jak mówię, że jak już będzie osiemnasta jeden i ktoś napisze, to już niestety się nie zalicza, nie?
To już niestety.
Takie małe zasady, ale muszą być, bo to, no to jest istotne. Tak więc wazon antyk, można wpisać wazon antyk, kochani. I ważne jest to, żeby wpisać wazon antyk i cenę. Jeżeli ktoś wpisze, nie wiem, wazon antyk bez ceny, no to ten, nie?
No to tego nie zaliczamy.
Nie zaliczamy, nie? Musi być, yy, czy tam w ogóle, nie wiem, czy samą, jeżeli ktoś wpisze nawet samą cenę, to też nie, bo ja nie wiem, o co będzie chodzić, nie?
To też nie tak.
Bo są, bo jest parę licytacji. Musi być wazon antyk i cena do tego, nie?
Wszystko musicie napisać nam.
Czyli od stu pięćdziesięciu złotych zaczynamy.
Tak jest.
Pam, param. Postawię sobie tutaj, żeby był tak w tle koło tej pięknej lampy z cyny.
<laughs> mm.
Fajnie, fajnie, że takie przedmioty się pojawiają w naszym zasięgu, że możemy sobie tutaj ładnie wam coś fajnego zaprezentować. Kochani, piękny czajniczek, stan, igła, petarda.
Pokazać, tak.
Letman Weiden, tak?
Letman, ja.
Bawaryjka.
Mhm.
Bardzo piękny, no stan po prostu, yy, a mówiłem już, bardzo ładny. Widać, że to nieużywane było nawet.
Mhm.
No i kochani, pół literka tutaj wchodzi. Wysokość dwadzieścia dwa centymetry. W brzuszku nawet wam powiem, ile ma. czternaście. Jest tak ładny, że cena będzie dla niego czterdzieści. Czajnik. Jaki czajnik? Ban. Aha, czajniczek. Można wpisać, wystarczy czajniczek. Czajniczek Bawaria.
Bo tylko mamy jeden, to czajniczek.
Czajniczek, bo tylko jest jeden dzisiaj. Czajniczek czterdzieści. Pam, pam. No dobra, to co? Lecimy dalej. Trio róże. Ulala. Czajniczek sobie tutaj na razie na boczek postawię. Justynka tu pokazuje inne te wszystkie ładne nasze pierdołeczki. No i to piękne trio tutaj będzie. Kolejne takie piękne trio ze złoceniami. Stan igła. Tu się nie ma do czego i przyczepić, kochani. Proszę bardzo, Royal, Dessing, Porcelan. Royal jest bardzo dobrą firmą.
No, bardzo.
Tak, ale zobaczcie te róże. Szkoda, że tutaj nie ma róży jeszcze w środku, ale no, e, no halo, nie. No jest petardziunia, nie?
Śliczny. Mhm.
Tak więc tu tak samo sygnowanka.
No taki filmik to nie, nie da tego piękna, nie?
Pięknie.
Tak samo jak prawdziwe.
Tak. Fakt faktem nagrywamy te filmy teraz lepszym aparatem. Yy, wyglądają tak, ale no lepsze oświetlenie i tak dalej.
Lepszym oświetleniem, ale
Ale na żywo, co niektórzy właśnie klienci, co niektórzy kupujący twierdzą na żywo, co wszystko piękne.
że jest piękny.
Mhm. No to co, kochani? Trio róże czterdzieści pięć, taka dla was cena.
Ale to ładne.
Tu taka ma, taka e, malucieńki, nie?
Mhm. A w środku jest coś?
A tutaj w środku, a tutaj nie, nie ma właśnie.
Nie ma różdżki w środku.
A, już za dużo byłoby tych róż. My mamy tak samo dwie piękne fi-, filiżanki, dwa duła, w których pijemy kawę raz na tydzień, a stoją w kuchni koło czajnika, żeby sobie robić kawę, bo też tak po prostu mówimy, tyle tych triów mamy, mieliśmy, a sami nie wypijemy w tym, nie tylko w jakimś kubku zapyziałym, wytartym.
A sami nie mamy czym wypić. No. No.
No, ale jak sobie zrobimy we filiżance, to naprawdę jest no po prostu dele-, delektowanie się tym, nie?
<laughs> Zapyziały. I jest inny smak, nie?
Mniejsza o to. No to co, kochani, lecimy, co?
Jednak jest coś w tym, że jak się zmienia kubek, to się zmienia smak.
Osłonka kobalt? No. Kochani, może tak. Osłonka kobaltowa, piękna, duża. Osłoneczka. Stan, no oceniam na bardzo dobry stan, nie?
No bardzo dobry, bo ani nie popękana, ani nic.
Proszę, tu nawet jeszcze coś jest pod spodem. Tulia, jak? Tulipa, tulipę, nie wiem, co to może być.
Tulipę.
W każdym razie stan bardzo dobry. szesnaście i pół centymetra wlocik, wysokość dwadzieścia trzy i pół centymetra.
A niebieski jest w modzie, nie?
Osłonka kobalt szesnaście. Justynka taką cenę zrobiła, szesnaście. Super. No taki ko-, yy, taki ko-, kobalcie, koloru kobalt, ale ciężka jest, no, z pół kilo jest, nie?
Tylko że ona jest ciężka, no nie? To jest, to nie jest mała.
No cena jest naprawdę, powiem szczerze, <laughs> wyśmienita za taką kurde ten, za taki kawał tego.
Doniczka. No za taką nie kupicie niebieskiego koloru e,
No. Ale no tak jak mówię, kochani, cena jest to dla was, no.
doniczki. No.
No to co? Ja tą donicę wy, wyrzucam gdzieś tutaj na bok.
No co tam jeszcze masz?
Przystępujemy do kolejnej licytacji. No jeszcze czeka nas tutaj właśnie ta piękna lampa.
Uuu, pokaż, pokaż, pokaż.
I teraz zaraz coś, zaraz objaśnię. No tego nie zapisałem, trudno.
Będzie następnym razem.
Następnym razem. Kochani, piękna lampa. Ma wysokość dwadzieścia dziewięć centymetrów. Yy, tutaj mniej więcej jak chodzi o ten klosz siedemnaście centymetrów. Klosz wygląda tak. Tu na szorcie, to tu chyba jest lekko brudnawe nawet. Się tu w pucowanie nie będę bawił, bo ja tam czasu na to nie mam.
Ale musicie wiedzieć, że to nie jest nowe ze sklepu.
W każdym razie. To są rzeczy używane w każdym razie.
To są używane rzeczy. My sprzedajemy...
Jeżeli coś na przykład komuś dojdzie, że pękło czy coś yy, i tak dalej, można, postaramy się kupić drugie takie, albo zwrot pieniędzy, albo po prostu, no co, można coś innego, nie?
No coś zaradzimy, tak? Ale my się nad tym nie rozczulamy za, za bardzo.
Oczywiście, no, to tam nie ma co się rozczulać, to są przedmioty, przykro jest jak coś ten, ale wiadomo jak działa nasza Polska, w sensie, już nie będę mówił dostawcy, jak to jest transportowane, nie?
Już nic nie mów.
Kpina, ale no co zrobić, nie? Można, nie wiadomo, tony folii kłaść i, i w każdym razie apeluję do tego, żeby po prostu się nie przejmować.
Każdy wie, jak jest, no.
Tak wygląda teraz tutaj. I teraz tak, wytłumaczę. Tu jest taki bolczyk i tu jest taki bolczyk do tego, żeby trzymać ten. Tutaj tego bolczyka nie ma. Nie wiem dlaczego go nie ma. Jest to lampa z cyny. Ta lampa trochę waży. Wiadomo, cyna swoje kosztuje. Jest droga, ale tak, kochani, to ładnie tutaj funkcjonuje. Działa, nie? Podejrzewam, że tutaj był też kominek. Kominek sobie można...
A nie, nie, tutaj kominek nie był, co ty?
He? Może... A mógłby...
No gdzie tam się kominek tobie tutaj zmieści w tą...
No w sumie mógłby raczej się tutaj nie zmieścić kominek, tak jak widać.
Nie, nie, coś ty.
Nie wiem, co wy myślicie, kochani.
Tylko z kloszem.
W każdym razie my jak szukaliśmy, wygooglowaliśmy, wygooglować tą lampę sobie można i nie widziałem żadnej lampy z kominkiem takim.
Nie, taką to nie masz z kominkiem.
<laughs> Tak. Co chciałem powiedzieć? Tu pewnie ta cyna była cynowana, jak to się mówi? No nie spawane, tylko tu było coś cynowane.
No nie wiem, no coś, no nie wiesz, coś tutaj było robione.
W każdym razie. Tak samo tutaj było też coś lekko cynowane. My, ja nie jestem mechanikiem i tutaj nic nie cynowaliśmy, ani nie ten. Tak, była lampka kupiona, że podejrzewam, że, że ktoś po prostu lutowanie, luto, bo cyna, ktoś, ktoś musiał to polutować pewnie.
Ale skąd wiesz? No nie wiesz, co tutaj było robione. Musi sobie ktoś to zobaczyć i ocenić, no.
W każdym razie, jeśli to komuś nie przeszkadza, Boże, to jest stara lampa.
Tak jest.
Kładzie się to, wygląda pięknie, prawda? Teraz jak ściągnę może tutaj i pokażę Wam tutaj spód. Tutaj nawet jest jakaś sygnowanie, coś, sygnatury jakieś jest.
A tutaj było gdzieś sygnowanie, było gdzieś. Proszę bardzo, w środeczku macie tam.
No. No kochani, lampka jest na licytacji od stówki. Co tu jeszcze chcieć więcej? Tak jak mówię, lampka ma dwadzieścia osiem i pół centymetra wysokości, w brzuszku szesnaście, piętnaście i pół. Lampka jest z cyny, klosz jest ceramiczny.
Ceramiczny, nie porcelana?
Nie, to jest ceramika. Ceramiczny. No i lampeczka jest od stówki na licytacji. Tak?
Pięknie.
<laughs> Tak, i ostatnia licytacja, kochani, będziemy na dzisiaj kończyć, bo my ostatnio to się tak rozwijamy, w sensie rozgadowywujemy.
<laughs>
Jest to takie piękne trio. Piękne trio. Proszę, spójrzcie, jak to wygląda w środku pięknie.
Śliczny.
Jak wygląda w ogóle to. Pięknie. Teraz wam majgnę talerzyki. No piękne, nie? No i uwaga.
Mhm.
No wiadomo, Wawel, nie?
Wawel.
No, Wawelek. Takie cacuszko.
Mhm.
Kochani, i to cacuszko jest na licytacji. No i Justynko, może byś coś powiedziała?
No, na licytacji, ale ja nie wiem, jaka cena jest tego, bo nie ja dzisiaj zapisywałam.
No. <laughs> Trio Wawel, kochani, na licytacji od kwoty pięćdziesięciu pięciu złotych. Tak więc zapraszam.
Do poniedziałku do godziny osiemnastej.
Oczywiście. Trio jest stan igiełka. Przepiękne po prostu. Jest przepiękne to trio, nie? Tak. No, patrz, a tu taka lampka się skryła. Kochani, jeżeli ktoś zachęcony, zainteresowany byłby taką piękną lampką, ciężka, no ponad kilo, nie? No, włączniczek. Piękna lampeczka. Uj, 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 lekko ciepłe. Tu jest takie właśnie światełeczko. One się nagrzewają. Z Wieliczki. <laughs> Jakby były z Wieliczki ten sól. Nie. Fajna lampeczka, tak jak widać, takiej wielkości. Kochani, wpisać lampka pięćdziesiąt. Lampka z Wieliczki niech będzie, bo się nie pomyliło coś. Lampka z Wieliczki pięćdziesiąt, nie? Mhm.
No.
No, dobrze, to by było wszystko. Zapraszam nowych widzów do subskrypcji, łapka w górę, komentarz i do następnego razu. Zostańcie w zdrowiu, bo to jest najważniejsze, bez niego cała reszta się w ogóle nie liczy. Pamiętajcie, wszyscy raczej pewnie o tym bardziej wiecie niż, niż my i tak dalej. No to dobra, to by było wszystko. Łapka w górę.
Łapka w górę.